pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. siedemdziesiąt cztery plus prawy. siedemdziesiąt dwa lewy długi przytul do trzy minus prawy. dwa lewy długi przytul do trzy minus prawy. sto dwadzieścia. cztery prawy przytul. czterdzieści cztery lewy przytnij z uwagą do dwa prawy przytul do dwa lew, dwa plus lewy. cztery plus długi. cztery plus prawy długi. czterdzieści cztery lewy do trzy plus prawy zahacz. trzy plus prawy zahacz. siedemdziesiąt. pięć lewy. sto dwadzieścia. siedem lewy. dwieście pięćdziesiąt prawą. siedem prawy widać, hamuj, cztery lewy do jeden prawy z uwagą z drogi zahacz. Z uwagą z drogi zahacz. pięć lewy przytul. sto pięćdziesiąt prosto przez szczyt. Za szczytem czterdzieści cztery minus prawy. Za szczytem czterdzieści cztery minus prawy. trzydzieści z duży może hopa. Może hopa. pięćdziesiąt pięć prawy. pięćdziesiąt pięć prawy przez szczyt, przed, przed drzewo przytnij. pięćdziesiąt pięć prawy przez szczyt hamuj, trzy plus lewy nie tnij syf. sto pięćdziesiąt kulą. pięć prawy trzydzieści, trzy plus prawy do dwa lewy zaciska do trzy prawy przytul. dwa lewy zaciska do trzy prawy przytul. pięć prawy. pięćdziesiąt pięć lewy. pięć prawy przez szczyt zaciska na trzydzieści, dwadzieścia dwa lewy.
O, szybciej, Marcelus. Bo się tu zaraz.
dwadzieścia dwa lewy. sto pięćdziesiąt hamuj wcześniej na niebieski domek. Hamuj wcześniej na niebieski domek. dwa lewy na główną zahacz. cztery prawy. Do cztery lewy przez mostek. Do cztery plus późny. Do cztery plus lewy. siedemdziesiąt pięć lewy krótki syf do sześć lewy.
pięćdziesiąt, cztery minus prawy, cztery minus prawy, czterdzieści, pięć lewy, sto trzydzieści, pięć lewy, siedemdziesiąt, cztery plus prawy do cztery plus lewy do prawy, pięć prawy zaciska na trzydzieści do trzy plus prawy, trzy plus prawy, siedemdziesiąt, cztery plus prawy, cztery plus prawy, sto dwadzieścia, cztery plus prawy, hamuj w zakręcie do trzy plus lewy, późny zamostek, trzy plus lewy, późny zamostek, syf, sto, trzy plus prawy długi do cztery lewy lotna do cztery plus prawy. Ciągnij, dawaj, dawaj. Pięknie, Patryk.
Kiera krzywo.
Piękny czas.
Pa, kiera. Tak jest prosto, tak jest krzywo, po hopie.
Co się stało? No?
Ale jedzie spoko.
Okej. Dobra. Piękny czas.
Oj, kurwa.